Widzowie, doczekaliście się. Gram w inną grę niż Brookhaven. Tylko tak będzie mi trudno. Climb. Tak. 10x, a dobra. Nie no, tak będzie mi trudno. Tutaj są różne powery. Dobra, nie. Nie da się. Dobra, myślę, że widzicie tutaj. Nie no, dobra. Dobra, teraz widzicie, musiałem tutaj pomajsterować. Teraz nawalamy! Antka, Antka, tak, Antka, bo ja nie. A! O, tylko nie do... Czemu ja zawsze przegrywam akurat? A masz ty? A masz ty? Nie, no nie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O. Chodź tu, ty junk bocie! Chodź tu. Seriously, Bello. Dobra, teraz, teraz, teraz! Mam cię. Serio. Serio, <laughs> mam nie wydepać tego. Ci dam zaraz walnięcie. Nie, no nie. Dobra. Ja jestem noobem, ale mam dotąd i teraz 105. 105 slabs.
Ej! Bo ja mogę sobie to wybrać, ej! To fajnie, myślałem, że jestem dużym noobem. Ej, dobra, ja nawet. Ej, ciekawe, co to może. A. Wow. No dobra, ale no wstań nareszcie. Na! Nie! Nie. Nie, no dobra. Też w tym odcinku wypróbuję te, które <laughs> dostałem i nie zauważyłem. Co tu się dzieje do mnie? Ej. Briki tu są, briki. Ej, dobra, czyli ja. Ej, a co jakbym położył po całej mapie? Byłoby fajnie bardzo. Dobra, na razie jestem na jakiejś głupiej arenie. No i co? Two, one. Chodź tu! Chodź tu! Chodź tu! Ta gra się nazywa Slap Battles i tak się w nią gra. Uuu, mam cię! Nie, no nie, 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 nie. Ej, tu są takie, ej. To trzeba uważać. Muszę wywalić wszystkich poza mapę. Oh my god. Tubers. Nie no, żartuję, to nie prawdziwy tubers. Co tu się odwala? Aj, aj, aj. Bo.